Cześć. Dzisiaj jest sobota. Zawiozłam Emila do pracy, ponieważ potrzebowałam samochód, bo Borys dzisiaj szedł na basen. Także właśnie jestem pod basenem i na niego czekam. Mam chwilę czasu. <clears throat> Przepraszam troszkę, bo mnie gardło boli. Coś mnie drapie w tym gardle od wczoraj. Chciałabym zacząć już odpowiadać pomału na Wasze pytania. Serdecznie oczywiście dziękuję za komentarze, za bardzo miłe komentarze. No i dobrze, zaczynamy w takim bądź razie. Miałam pytanie takie, co tam zrobili, jak nam się udało pozamykać sprawy z pracą, z ostatnim dniem w pracy i na przykład oddaniem kluczy za dom do agencji, bo przez agencję sprzedawaliśmy ten dom, więc, więc oni potrzebowali nasze klucze, żeby dać nowemu właścicielowi. Więc tak, swoją e, pracę w Awencie, w Philipsie tam, mm, zamknęłam już siedemnastego kwietnia, a we wrześniu wyjeżdżaliśmy, czwartego września dokładnie. E, do tego czasu, ja, ja w ogóle byłam na chorobowym, tak jak już wcześniej mówiłam, e, po tej operacji Haluksa, więc tam jeszcze w filmiku, o tak, jeszcze w filmiku Emila było, że najpierw sprzedaliśmy mieszkanie, dom, yy, wszystko już miało być super ekstra, no ale okazało się, że tam jak nas, jak mówiliśmy, że nas oszukali, czyli yy, był kupujący, ale tak naprawdę bez gotówki, tylko on musiał sprzedać, w tym chain był, czekał, czyli w tym łańcuchu, który yy, jest powiązany, czyli jeden musi sprzedać swój dom, żeby potem sprzedać, ten następny musi swój dom sprzedać, potem jak ona już na przykład, bo to akurat była kobieta, jak jej kupujący by kupił i ona by dostała to, te pieniądze, dopiero wtedy mogłaby mój dom kupić, nasz dom. No ale dobrze, to nieważne, byliśmy w tym, byliśmy w tym chain, agencja nas o tym nie, oczywiście nie poinformowała i tutaj to by, był naprawdę ich błąd, byliśmy bardzo zawiedzieni, dlaczego tak się stało. No ale całe szczęście udało nam się ba- w bardzo szybkim tempie, bo praktycznie e, zadzwoniliśmy, tak już Emil opowiadał, zadzwoniliśmy do, e, do agencji, powiedzieliśmy, co jest grane, niech nam e, mówią, no bo słyszeliśmy, że e, pieniędzy ona i tak nie ma, ona nie sprzedała swojego domu, tam coś się stało, ktoś chyba wypadł z tego łańcucha właśnie. No i dobra. Okaz- no to mówię, fajnie, że, że tak naprawdę znaleźliśmy zaraz chyba na drugi czy trzeci dzień już, już ktoś był chętny, właśnie ten obecny, który kupił nasz dom, także nam się naprawdę udało. No ale chodzi o to, że ja już nawet nie szukałam pracy pod, pod koniec, no bo już myślałam, że my w maju będziemy już w Polsce. Ja byłam przekonana z Emilem, że będziemy już w Polsce.
No ale po tej sytuacji okazało się, że jedna, bo to wszystko się ciągnęło, bo to koronawirus. <clears throat> No i wszystko się ciągnęło. I tak zwlekali, zwlekali, zwlekali. Wszyscy byli pozamykani. Emil też był na furlough, siedział, bo pracował w tym czasie, a że był koronawirus, to ludzi powysyłali na te furlough. Bardzo dużo ludzi. Czyli to takie, że, że siedzisz w domu i tam płacili wtedy chyba osiemdziesiąt procent wynagrodzenia. E, także on siedział w domu, ja siedziałam w domu, Borys siedział w domu, bo szkoły też były pozamykane. I gdybym, nie, gdybym wiedziała, że tak to długo potrwa, to od razu bym, bo już mówię, z tą nogą, dobra, jest jak jest, nie mogę ruszać cały czas tym palcem, tak jak już wcześniej wspomniałam, ale mówię, dobra, idę, rozruszam trochę, zawsze ten, zawsze, zawsze coś bym znalazła, zawsze coś bym już porobiła. Gdybym to wiedziała, że już, że nie wyjeżdżamy, bo, bo wiadomo. Okazało się, że wyjeżdżamy, no to ja mówię, dobra, to szybciutko, szybciutko mówię, idę gdzie, y, tu. Nie wyjeżdżamy, tylko po prostu, że jeszcze to się wszystko przedłuża. No to mówię, dobra, to idę gdzieś do pracy, do agencji. Poszłam do agencji do pracy jeszcze, żeby tylko chociaż coś, coś zarobić, żeby nie siedzieć w tym domu cały czas. To poszłam do pracy do agencji. Okazało się, że na początku też tam, że nie mieli troszeczkę, tam potem nagle, że na, na sprzątanie, że mają pracę dla mnie. Ja mówię, no dobrze, mówię, nie ma problemu na sprzątanie, chociaż ja mówię, no kurczę, z, tak, z dobrym językiem, z dobrymi kwalifikacjami, e, oni mnie na ten, na, do sprzątania. Ja mówię, no ale dobra, praca nie hańbi, ja mówię, e, dla mnie to nie ma problemu. Także powiedziałam, okej, pójdę. A nie, to chyba było jeszcze raz mnie wysłali na nockę gdzieś, a ja nienawidzę nocek, gdzie sami Rumuni robili. To tak to było tak, że nawet nie miałam z kim nawet po angielsku pogadać, bo, bo Rumunki tamci akurat nie umieli, Rumuni nie umieli gadać po, po angielsku. No ale dobra. To była taka jedna chwilowa i powiedziałam, że już więcej tam nie pójdę. <clears throat> No ale dobra, wracając, tak, wysłali też mnie właśnie do tego sprzątania, poszłam na to sprzątanie, popracowałam, więc to była praca przez agencję. Więc tutaj z tym zamknięcie tych spraw w U K, czyli jak pogodziliśmy tą pracę, nie było tak źle, bo ja po prostu na koniec, jak już wiedziałam, że dom jest sprzedany, wzięłam klucze, klucze, wzię, wzięłam, po prostu powiedziałam, że chcę, e, e, wiecie co, normalnie <laughs> dzisiaj nie mam weny w ogóle, trochę się źle czuję i tak. No dobrze, przepraszam. <laughs> Zaczynamy. E, od początku. No już nie. Już tutaj już kawałek, kawałek.
To wytniemy. <laughs> To się da wyciąć. Dobrze, no i e, także z tym nie było problemu, jak skończyłam pracę, bo wzięłam, tam miałam chyba tylko dwa dni urlopu, więc ja mówię, dobra, wykorzystam te dwa urlopu, te dwa dni urlopu. Nie chciałam, żeby, e, żeby oni się dowiedzieli, że ja wyjeżdżam z kraju, ponieważ pewnie już by mi nie zapłacili pieniędzy, a ja już będąc w innym kraju bym tych pieniędzy już nie odzyskała, e, bo to jest tydzień z opóźnieniem, dostaje się wypłatę. Także ja mówię, dobra, proszę o urlop, ja muszę pilny, pilnie wyjechać do Polski, no, bo, tak, i powiedziałam, że muszę pilnie wyjechać, ale nie mówiłam, że nie wracam, że, że jadę już na stałe, nie. Tylko po prostu takim powiedziałam, żeby jeszcze dostać te pieniądze i za urlop też. Potem już z Polski napisałam do nich maila. Następnie, jeśli co chodzi tutaj o... Aha, a Emil dostał trzydziestego pierwszego lipca też wypowiedzenie z tamtej pracy, ze względu na to, że już nie potrzebowali. Bardzo dużo ludzi w ogóle potraciło pracy, pracę, przez, też przez kowida, bo, te, bo byli na furlough, a potem już na przykład pracowników tak dużo nie potrzebowali, więc tylko tam paru zostawili, a resztę, resztę dali wypowiedzenie. No i Emil też dostał tam wypowiedzenie, ale on pracował też nie za długo w tej firmie, no dobrze. No i już miał na, na końcu lipca, czyli od praktycznie cały sierpień sobie posiedział w domu, odpoczął, a we wrześniu już mieliśmy iść do, jechać do domu. Także z nim to też nie było problemu, wszystko mieliśmy uregulowane z pracą. No a z kluczami do domu to się okazało, że dali nam te klucze. Dali nam te klucze. Osoba, która kupiła ten dom, dokumenty też dosyć tam się wlokło, bo to wszystko powoli, chociaż tutaj w tym przypadku było o wiele szybciej, bo już my naciskaliśmy. No ale jak się dowiedzieliśmy, my mieliśmy tylko dosłownie chyba cztery dni, może tydzień w maksie, żeby wszystko zorganizować. No ale tak, u nas nie było problemu, bo sąsiadka brała meble, sofy, bo, bo, bo nic nie przywoziliśmy do Polski z takich rzeczy. Więc to wszystko y, mieliśmy, mieliśmy już, już osobie, która by to była sąsiadka, więc nawet nie potrzebowaliśmy załatwiać ani transportu, żeby przewozić, żeby, żeby sprzedawać tam, gdzieś, gdzieś wystawiać to, no bo wiadomo, się zapłaciło i, i nie było zniszczone nic, więc y, można by było coś odzyskać. No ale dobrze, sąsiadka wzięła te meble. Za, zapłaciła, ale y, za y, tak, takie symboliczne pieniądze, bo też nie chcieliśmy, jest super babka, także yy, tak, tak, także nie chcieliśmy z nikogo tam brać pieniędzy, żeby, żeby nie wiadomo tam ile, ile miała nam na to, na to nam płacić. Także grosze dostaliśmy. <clears throat> No i yy, Poszliśmy tylko do banku, jak już... Aha, w banku jak zrobili nam przelew, czyli że jego solicitor wpłacił na nasze konto pieniądze i jak te pieniądze się pokazały, to dopiero wtedy nas agencja poinformowała, że są pieniądze i my mieliśmy na to bodajże dwa dni, żeby się wypro... Dwa dni? Czy tylko na... Nie, czy chyba na następny dzień, to chyba do którejś godziny nawet jeszcze to było. Tak, tak było. Ale że nasza sąsiadka miała te nasze yy, kołdry, pościel, wszystko co tak miałam, i pościel, i, i łóżka, i, i właśnie u niej. Yy, ona nas zabrała, żeby przenocować, żebyśmy mogli przenocować, bo bilet mieliśmy właśnie na czwartego września, to chyba był piątek. I ja mówię, jejka, nam się udało, mówię, super tego, bo trzeba było oddać, tak, pieniądze weszły, musieliśmy oddać klucze i wtedy yy, nie było tak chyba tego właśnie, czy samolotu nie było, ja już teraz nie pamiętam. W każdym bądź razie to dosłownie byliśmy, dwie noce spaliśmy u niej. Tak, dwie noce, jedną noc, cały dzień i na drugi już o trzeciej nad ranem wstawaliśmy, żeby, żebyśmy jechali na lotnisko. Także znajomy nas zawiózł na lotnisko i, i tak to sprawy się, tak to sprawy wyglądały. No i wydaje mi się, że to, to chyba by było na tyle. Może też znowu trochę za dużo tego, za długo o tym mówię, zamiast w skrócie. No to o tyle. No i przyjechaliśmy do tej Polski. Borys już powinien iść do szkoły od września, tam chyba drugiego to było, no bo yy, czwarty... No, no dobrze, chyba drugiego czy jakoś tak. Miał, miał iść do szkoły na początku września. No ale nie poszedł, bo byliśmy dopiero w piątek. I następny tydzień on, każdy z nas się przeziębił, więc wiadomo, zmiana klimatu, yy, pewnie też stres jakiś może nieświadomy, mimo tego, że człowiek się cieszył z tego wszystkiego, że już wraca do domu, że, że to już jest ten czas, ale obawy to na pewno były, jak najbardziej, nie? No każdy ma z nas y, ogromne obawy, czy to jest dobra decyzja. Nikt tego nie wie, dopóki sam się nie przekona. Ja na dzień dzisiejszy również nie mogę o tej decyzji powiedzieć, czy to był dobry wybór, czy nie. Ja, tak jak mówiłam, jestem pozytywnie nastawiona. Mam nadzieję, że to jest dob- że to był dobry wybór. Na razie nie mogę dużo powiedzieć na ten temat, ponieważ nie podjęłam jeszcze pracy. Wiadomo, jak człowiek pójdzie do pracy, w zależności jaki będzie mm, mm, No jak się w niej odnajdzie. Jak się w niej odnajdzie, no tak jak Emil mówił, no tutaj <laughs> większość ludzi najniższą krajową praktycznie zarabia. A my myśleliśmy rzeczywiście, jak wracając, o nie, na pewno bez problemu to dwa i pół, trzy tysiące na rękę facet pewnie dostanie, kobieta tam z dwa i pół może, może też z trzy tysiące. A tutaj się okazuje, że w większości naprawdę zakładów, czy tam w pracach, w różnych pracach, czy nawet czy biurowe, czy, bo tak sobie przeglądam cały czas ten internet, cały czas patrzę na te oferty pracy, czy to w jakiejś hurtowniach, czy to w zakładach, czy to na magazynach, czy to w sklepach. W większości firmach jest najniższa krajowa. Dlatego ja mówię, tutaj najważniejsze, że człowiek tutaj akurat w tym naszym wypadku, że my nie mamy żadnego kredytu, więc to jest super. Mamy taki komfort psychiczny, że, że nie musimy się na razie tam o to obawiać, że, jak, że mam nadzieję, że takie, że jak pójdziemy za, te, za tą najniższą krajową, to że i tak nam się to wszystko uda. Chodzi o to, żebyśmy mieć na, mieli na jedzenie, na opłaty i, i na tutaj troszeczkę um, takie, takie, takie życie, takie normalne, nie jakieś nie wiadomo, tylko po prostu nawet nie, nie chciałabym na typowo skromne, bo człowiek się jednak tej skromności troszeczkę, chociaż ja jestem, ja jestem oszczędna, także z tym raczej nie będzie problemu, no ale wiadomo, człowiek chciałby troszeczkę pożyć teraz u siebie w kraju. No bo tam, tam dużo pracowaliśmy. Także na razie na ten temat nie mogę zbytnio dużo powiedzieć. A, a tutaj jeszcze tylko szybko wspomnę, bo Emil tą drugą część wypłaty, tutaj mam zapisane, mam kartki oczywiście, że, żeby pamiętać. On ma to rozliczenie do, do każdego piętnastego miesiąca, więc po piętnastym prawdopodobnie, może nawet i piętnastego, zobaczymy jak to zostanie. Wtedy opowiem troszeczkę o tych kosztach, jak to wygląda z kosztami, czyli, czyli, czyli jak to, jak, jak o sklepach, o, para, o paragonach, zbieramy te paragony, żeby mieć porównanie. Zakupy wiadomo nie są tanie. No tak, tam u Emila kiedyś czytałam jakiś komentarz właśnie, że ktoś mówi, no tak, no ale tam za granicą jakbyśmy sobie porównali te ceny, to, to są drogie i, w ogóle, i te, też są drogie. Ja mówię, no tak, no ale tam zupełnie inaczej człowiek zarabia, tutaj też inaczej i te koszta, no nie wiem, no są na pewno inne, nie? Także, że jest drogo, nie ukrywajmy.
Także o tym też będę w innym filmiku mówić. I też powiem, ile właśnie tam Emil wtedy dostał tego, tego do piętnastego, po piętnastym czy, czy piętnastego. Bo to on dostał wypłatę wcześniej, potem to rozliczenie, a też chcieliście tam wiedzieć. Także na tym, o tym będę mówić. E, co tu jeszcze mogę powiedzieć? E, no to też dużo nie powiem, bo jeśli nie pracuję, nie, nie, jeśli się nie pracuje i, i siedzi się większość czasu w domu, czyli co, ja idę tylko po Bory-, z Borysem do szkoły, po niego ze szkoły, praktycznie tutaj przejdę to z jakąś tam koleżanką, czy z kimś porozmawiam w trakcie drogi, wracam do domu, gotuję obiad, sprzątam, takie podstawowe rzeczy. Czasami ktoś przyjdzie na kawę z rodziny, czy mojej, czy Emila. No i praktycznie, praktycznie na razie tak nie mogę dużo powiedzieć. Co tam, tutaj jeszcze było pytanie kiedyś, jakaś ktoś z moich widzów, o tak, zadał mi, jak to jeszcze, czy, czy o polskiej mentalności. Tam akurat było przytoczenie w sytuacji w tramwajach, czy tam w autobusach. Nie wiem, bo teraz nie ma przepełnionych, znaczy bynajmniej gdzie ja tutaj jeżdżę, ja, ja no mówię, nie muszę dojeżdżać do pracy na razie i także ani środkiem komunikacji. Nieraz jechałam sobie autobusem lub tramwajem, jak Borys sobie chciał, to dojechaliśmy do mojego taty go tam odwiedzić. Ale to my tutaj mamy bardzo bliziutko, więc tramwaje nie są przepełnione, nie były wtedy przepełnione. Też COVID, ludzie nie wychodzą, tak, troszeczkę jednak mniej tych ludzi jest na ulicach i w środkach komunikacji miejskiej, bynajmniej tutaj w mieście, bo ja mieszkam na obrzeżach miasta, w, na obrzeżach miasta, ja mieszkam w mieście, ale nie w centrum, więc w cen- chodzi mi o to, że jak do centrum ludzie jeżdżą, to na pewno są prze-, przekorkowane to wszystko, przeładowane te autobusy, jak zawsze były. No ale e, także na razie się z nikim nie spotkałam w autobusie, kto by był tak, gdzie bym słyszała, że ktoś jest taki niemiły jak kiedyś, że na przykład, nie wiem, te babcie, że na przykład stoją i że młodzież ich nie, nie ustąpi miejsca, czy coś takiego, czegoś jeszcze nie widziałam, bo miejsce było, bo ja mówię, dojeżdżałam tutaj kawalątek, także nie było problemu. Wiadomo, że y, słyszałam bynajmniej, że tak to jest, że, że teraz młodzież ma to gdzieś, <laughs> ale nie wiem, nie wiem, nie mogę się wypowiadać, czy ustąpić komuś miejsce, czy nie, nie wiem. E, co do sklepów, owszem, zdarzyło mi się zaraz po przyjeździe, tam u Emila w filmiku on tam wspomniał też. E, zdarzyło mi się, że poszłam do sklepu, poszukałam e, krzesła do biurka.
pod biurko dla, dla, dla Borysa, ale chciałam nie na kółkach, zwykłe, najzwyklejsze, bo nie chciałam, żeby mi tam odjeżdżał. No ale dobra, poszłam i, i mówię, to jest fajne, takie i lekkie, i mówię, i, i będzie pasowało mi do tego biurka. No i idę do sklepu. Widziałam, powiedzmy, to w jeden dzień, a poszłam dwa dni po. Wystawka się w sklepie zmieniła, no i idę. To było w takim sklepie spożywczym, takim z tych dużych, tak, takim jak, no nie chcę teraz wymieniać, bo nie wiem, <clears throat> nie wiem, czy w ogóle można wymieniać nazwy. Tutaj byłam, byłam, no dobrze, nieważne. Byłam w sklepie i okazało się, że podchodzę do pani i mówię, wie pani co, byłam tutaj dwa dni temu i widziałam krzesełko i chciałabym to krzesło sobie zmierzyć, zobaczyć jeszcze raz, nie? Ona do mnie, no proszę gdzieś tam iść do innej osoby. No to ja mówię, no dobrze, pójdę zobaczyć na tym konkretnie, bo chociaż nie widziałam na tym dziale nikogo, ale mówię, dobrze, jeszcze raz zerknę. Poszłam, zobaczyłam, nikogo nie ma, wracam się do niej. Mówię, przepraszam, mówię, nie widziałam nikogo, e, także e, do kogo teraz mam się zgłosić, bo, spytać się o, o to, nie? Czy, czy mogłaby pani mi to podać? Ona mówi, wie pani co, tam, tam taki pa, jak ktoś tam w czerwonej koszulce, coś tam, coś tam. Czyli znowu nie idzie mi te, pomóc, tylko po prostu tam gdzieś wysyła z jednego do drugiego miejsca. Ja mówię, no dobrze, patrzę, idzie ktoś, szybko do kogoś podeszłam i się pytam, też nie byli z tego działu. Ale oni mówią, to proszę podejść tutaj do pań, do, do jednej z pań i ona tam y, najwyżej, ona ma telefon, weźmie i zadzwoni, nie? Po kogoś, żeby tam z magazynu, czy, czy ktokolwiek, czy z tego działu, o, oso- po osobę z tego działu. No nieważne, e, summa summarum, okazało się, że e, babka, która prawdopodobnie to była przełożona do pracownicy, tak jakoś, tak bezczelnie się odezwała, że mi tak głupio się zrobiło. Ja mówię, jejkuś, przecież, ja nie wiem, ona też robiła swoją pracę, oczywiście dziewczyna, a ona do niej tak jakoś tak bezczelnie, ja już teraz nie mogę przytoczyć, bo już nie pamiętam tego, ale to było tak bezczelne. Idź już teraz, nie wiem, przynieś tej pani to krzesło, tak, takie, no nie wiem, tak, tak, takie, nie, że mogłabyś tutaj zerknąć, bo pani szuka tutaj krzesła, żeby, żeby zobaczyć na magazynie, czy to jest, no cokolwiek inaczej. A to takim było takim naprawdę obraźliwym tonem, że mi się naprawdę przykr-, przyk-, głupio zrobiło, naprawdę głupio, bo, bo kobieta, kurczę, niczemu winna, a, a tak, tak się do niej odezwała dziwnie. No ale widocznie tak jeszcze w Polsce jest.
E, oczywiście przyszła mi przynieść, przyniosła, hmm, położyła i mówi, no proszę, nie? Złożone krzesło w opakowaniu. Ja sobie już potem musiałam sama tam po, pootwierać, e, popatrzeć, tam sobie zmierzyłam. E, oczywiście pochowałam do środka i oddałam kartonik pani, że jednak nie biorę, bo nie pasuje. No ale mniejsza o to. E, także tu była taka, taka troszeczkę sytuacja, że, że, pracow- e, że osoba przełożona, nie? Tak się odnosi do, do pracownicy. E, no to to mnie tak zszokowało, bo jednak tak troszeczkę już jesteśmy, po, e, dużo lat spędziliśmy tam za granicą, więc w Anglii, e, mimo tego, że jak mówią, że Anglicy są e, tutaj niby mili, ale bardzo fałszywi, nie? Że wszędzie hello, jak się masz i w ogóle, a tak naprawdę mają to gdzieś, jak ty się masz. Z tego, co, co e, można było wywnioskować. Nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, ale bardzo dużo takich też jest. No ale chociaż udają, nie? Że, że są mili. No i dobra, Okaz- y, okazało się, że y, innego dnia, to tu już skończymy tą sprawę, okazało się, że innego dnia idę z Emilem do Biedronki. Y, no i tak samo było, to już inny sklep, nie? No i stoimy przy kasie i jedna pani miała problem z tą kasą, co sam idziesz sobie skanujesz te produkty. No i miała tam jakiś problem, coś tam jej nie chciało wejść, czy coś, nie wiem. No i widzą, widzi kasjerka, bo praktycznie siedziała naprzeciwko, więc widziała. Ja nie mówię do tej pani, że ta pani kasjerka miała ona wyjść i w ogóle, ale no, inne osoby chodziły, to mogły podejść do tej kobiety z pracowników i jej pomóc, nie? No ale to jakoś nie wiem, jaką oni mają tą politykę firmy, nie wiem. No i pani tam, nie wiem, czy to ta kasjerka właśnie odeszła, już teraz nawet nie wiem, czy ta kasjerka odeszła, czy ktoś inny właśnie podszedł. Ale tak bezczelnie też do tej kobiety powiedział, bo ona stała, wiadomo, nie? No twarzą do monitora, a za nią podeszła ta kobieta i mówi, ale jak ja mam do tego dojść? Ja mówię, co mam się pozabijać, czy na te zakupy powchodzić? Tak dziwacznie, żeby zamiast, to ja pani pomogę, yy, zaraz, zaraz zobaczymy, co tam jest za problem. Nie, no tak bezczelnie do, do, do ludzi też. Ja, ja mówię, tak jakby naprawdę, ja rozumiem, niektórzy są w tej pracy za karę, że nie wiem, muszą, muszą iść i są zdenerwowani, no ale kurczę, no troszeczkę tej kultury, nie? Nie wiem, jakoś to mnie przeraża, może dlatego, że ja jestem taką osobą właśnie, dobrze, jestem komunikatywna, jeśli twarzą w twarz rozmawiam, troszeczkę jestem jeszcze przed tą kamerką taka, staram się rozkręcać, także mam nadzieję, że będzie ok. Twarzą w twarz jestem inna, jestem bardziej może wyluzowana, o tak, no. <laughs> No ale tak, jestem, właśnie jak idę do sklepu, czy rozmawiam z kimś, czy, czy pracowałam nawet tam w Anglii, wszędzie ja jestem zawsze miła i, i pomocna. No i traktuję ludzi naprawdę nie, że ktoś jest gorszy, ktoś jest lepszy, tylko po prostu wszyscy jesteśmy tacy sami. I, i, i tutaj w Polsce właśnie to mnie tak troszeczkę zszokowało, nie? Że jednak jeszcze takie, takie coś jest, że taka jakby albo siedziała i właśnie jakby była tam za karę w tej pracy, nie? Albo szybko już chciała skończyć, bo, bo ona musi sobie wyjść zapalić, bo tak właśnie widziałam, nie? Że, że szybko chciała tam obsłużyć też, nie? I, i, i za chwilę patrzę, że, że, że tam na tą fajkę. No dobrze, ludzie palą, no to, no to niech palą, okej, ja, ja to rozumiem, ale no tutaj się złościć, taką, taką, nie wiem, na klientach wywierać taką, tak niemiło się odzywać, bo, bo kurczę, bo już musi zapalić. Nie wiem, nie wiem, nie paliłam, więc nie wiem, próbowałam oczywiście, ale nie ten, to nie dla mnie, więc ja... Mm. Eee, rozumiem, każdy ma tam swój czas, e, chce, chce mieć tą przerwę i w ogóle nie wiem, nie pracuję, nie wiem jak to właśnie jest. Może rzeczywiście one siedzą całe dnie, nie mogą się ruszyć, bo na przykład, nie wiem, nie mogą iść do toalety, albo nie wiem, albo, albo właśnie na, tą, na tego papierosa i wtedy to jest taka frustracja już, że szybko, to jest mój czas, ja już powinnam iść na przerwę, nie wiem, odpocząć, nie mam pojęcia jeszcze, jak, jak to jest tam. No ale dobra, no z takim czymś się właśnie spotkałam. No i raczej yy, na razie chyba już z niczym takim więcej, żeby, żeby yy, tutaj więcej móc Wam o, o tym opowiedzieć. Yy, no bo nigdzie się więcej nie ruszamy tak poza tym, no mówię, no jest ten, yy, yy, ta pandemia, ludzie, aha, no i o tych maskach też, no ja nie lubię nosić tych masek. Yy, staram się ich często nie zakładać. Jak idę do sklepu, to owszem, no bo jednak między ludźmi, ale jak idę drogą, gdzie nie ma ludzi, to nie rozumiem tego, jak można, jak oni mówią, żeby, żeby trzeba założyć maski, więc ja tego naprawdę nie, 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 staram się tego nie robić, więc yy, yy, ale to jest każdego indywidualny, indywidualna decyzja, czy, czy chce zakładać, czy nie chce zakładać. Ja powiedziałam, że jeśli ludzi nie ma i, i naprawdę idę drogą, nie wiem, czy, czy idę po Borysa, czy idę gdzieś tutaj, to naprawdę staram się tego nie zakładać na twarz, bo nie chcę wdychać y, swoich bakterii. Jeśli, jeśli wiadomo, no bo jak się wdycha, no to każdy, każdy ma swój w ogóle y, y, swoje zdanie na ten temat.
No dobrze, bo ja zaraz będę musiała pewnie jechać po Borysa. Wjechać, wyjść po niego, bo pewnie już niedługo kończy, nawet nie wiem, która godzina jest. Także następne pytania, następne odpowiedzi będę Wam udzielać w następnych filmikach. Mam nadzieję, że coś Wam się przydało, a jak nie, no to, że chociaż mi <laughs> się fajnie mnie oglądało. Dobra, pozdrawiam. Do usłyszenia. Pa, buźkia, buziaczki.
Cześć wszystkich. Ja nie mogę powiedzieć tak dobrze, bo ja bym u, tam
A jak było na basenie?
e, średnio.
In the swimming pool. Średnio czemu?
A mi nie chciało tam iść, bo e, napiłem tak dużo wody u mój nosu.
Wody się napiłeś przez nos?
Mhm. I jeszcze lajkuj mój mamy wideo, bo no to ja będę jeszcze lepszy od pływania.
Co będziesz? <laughs> Co lepsze od pływania.
No to lajkuj, komentuj.
<laughs> Super.
Aha.
Dobra, to pozdrawiamy, tak? I kończymy.
Aha, i jeszcze jak ty chcesz przyjść ze mną do e, pływania ze mną, możemy pobawić tam, jak ty jesteś chłopiec czy dziewczyna. E, jak ty będziesz widzieć mnie, e, no to patrz, tu, tu jest on ten, ten, on ten coś.
Poczekaj, basen, swimming pool.
To jest ten basen, gdzie ja jestem.
Nie wiem, czy mogę odwrócić kamerkę. Tak, tutaj jesteśmy. No.
Tutaj.
No to pa, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
Pa!